Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Osiem odjazdowych i odlotowych kozich piękności zaprezentowało się w Dobczycach w sobotę dwudziestego piątego maja. Tego dnia po raz siódmy w królewskim mieście zorganizowano wypas kóz. Kozią paradę poprowadziła Dobczycka Orkiestra Dęta. Barwny, radosny korowód przeparodował ulicami miasta. Stare samochody, kozy oraz tłum gości spoza gminy i mieszkańców gminy i miasta Dobczyce. Na placu pod sceną przy ulicy Podgórskiej rozpoczęła się kozia fiesta. Przybyłych powitali burmistrz Tomasz Suś oraz wiceburmistrz Edyta Podmokły.
Bardzo serdecznie witamy Was wspólnie z panią burmistrz Edytą Podmokły na kolejnym wypasie w Dobczycach. Piękna impreza, która się coraz bardziej rozwija. Kozy coraz piękniejsze. Wiem. Królewszczyznę odwiedziły kozy dobczyckie z całej gminy. Jestem pod wrażeniem liczebności osób, które się pojawiły dzisiaj tutaj na placu pod zaporą. Kozy przepiękne. Nie wstydzimy się tego, że jesteśmy koziarzami, koziorzami, niektórzy mówią. Chciałbym, aby w przyszłym roku być może zawitali do nas goście z Pacanowa, tak żeby koza także mogła nie czuć się samotną, żeby ją odwiedził koziołek. Jeżeli to będzie możliwe, to oczywiście się pojawi tutaj w Dobczycach. No, jestem pod wrażeniem, bardzo dziękuję rodzicom, nauczycielom, opiekunom, wszystkim tym, którzy się udało przygotować tak piękne kozy. I proszę zobaczyć jeszcze na wystroje, że to nie jest tylko sama koza, ale cała oprawa wokół tej kozy, e, piękne tańce, piękne śpiewy. No, świetna impreza, którą ktoś kiedyś zapoczątkował. Chylę czoła, że był taki pomysł, a my dzisiaj ją kontynuujemy. Będzie można także zakupić podczas tej e, imprezy małe kozy, e, takie symboliczne. Zachęcam do tego wszystkich, żeby przyjeżdżali do nas, żeby za rok również uczestniczyli, a może jakaś koza z zewnątrz się na, kiedyś pojawi, e, spoza gminy. Zobaczymy.
Wypasowi w Dobczycach towarzyszył zlot samochodów zabytkowych zorganizowany przez T K K F Dobczyce oraz Stowarzyszenie Motosport Myślenice, a także gwieździsty zlot rowerowy skupiający miłośników dwóch kółek.
Tegoroczny wypas zmienił nieco formułę. Nadaliśmy mu motyw. Motywem przewodnim są e, samochody, pojazdy, środki lokomocji. Jest to związane również z, z imprezą towarzyszącą organizowaną między innymi przez Dobczycki T K K F ze zlotem zabytkowych pojazdów. Dodatkowo zmieniliśmy też formułę e, grupy przedszkolaków, grupy szkolne, e, warsztaty terapii zajęciowej nie prezentują się na scenie. Jest zapewniony program artystyczny, który ma skupić dzieci w wspólnej zabawie. Zawsze towarzyszą mnie niezawodne, nam niezawodne koła gospodyń wiejskich, wystawcy, lokalni twórcy. Jest, są atrakcje dla dzieci typu dmuchańce. Myślę, że jest w czym wybierać i każdy może znaleźć coś dla siebie.
I uwaga, ostry zakręt w lewo!
Smalczyk swojski. Tak, Właśnie reklamuję. O, ja jem akurat tutaj taki smalczyk, bardzo dobry, z Brzą, Brzączowice. Ciężka nazwa, ale, ale smalczyk lekki.
My oglądamy te parady co roku, no i te, w tym roku jeszcze ładniej to wygląda. Pogoda się udała, bo były deszcze, no i super, impreza bardzo piękna.
Ja się bardzo cieszę, że pogoda nam dopisała. Jak już wczoraj widziałam zachodzące słońce, to myślę, jest, jest dobrze, wstanie rano i faktycznie udało się. Atmosfera świetna, bardzo, bardzo rodzinna, dzieci zadowolone, także no nic, tylko przychodzić, przyjeżdżać i się bawić. Zapraszamy.
To w takim razie nie będzie to na pewno ostatnie spotkanie tu w Dobczycach.
Absolutnie nie, my tu już będziemy co roku, na pewno.
Kozie piękności oceniało jury, które nie miało łatwego zadania, bowiem wszystkie kozy były wyjątkowe i oryginalne.
Jeszcze przed wyborem tej najpiękniejszej kozy, ale wasza na pewno jest najbardziej odlotowa. Powiedzcie, skąd jesteście i jak przygotowywaliście się do dzisiejszego konkursu?
Reprezentujemy szkołę podstawową numer jeden w Dobczycach. Jak przygotowywaliśmy się? No cóż, młodzież jak widać jest pięknie wystylizowana. Mamy tutaj pilotów, mamy stewardesy, mamy barwy narodowe, ponieważ nas, nasz odrzutowiec jest oczywiście polski. Sama konstrukcja to już miesiąc temu została przygotowywana. Trwało to bardzo długo, ponieważ trzeba było robić warstwami. Później młodzież samoręcznie, własnoręcznie chłopcy malowali samolot dwa razy.
Naprawdę piękne uhonorowanie tego długiego okresu działania orkiestry. Wszystkie kozy myślę, że mamy wstępnie zaprezentowane. Ja tylko przypomnę, że w tym momencie jury łamie sobie głowę.
A za oknem słonko świeci. Macie już pomysł na ósmą paradę kóz?
Pomysłu jeszcze nie mamy, ale jesteśmy pewne wspólnie z koleżankami, Madzią i Madzią, że wciąż będzie motyw przewodni obowiązywał, bo to się naprawdę sprawdziło i możemy te... I ważne jest też to, że chyba żadna z kóz nie przyjechała na takim samym pojeździe. Są tu statki, są tu rolki, hulajnogi i tym podobne, ale chyba nic się nie powtarza z tego, co się orientuję.